Do ostatniej dekady PRL-u nawiązywały zarówno scenografia i rekwizyty, jak i kostiumy tancerzy. Część publiczności, szczególnie ta w średnim wieku i starsza, mogła odbyć podróż w przeszłość, często sentymentalną, bo do czasów swojej młodości, a nawet dzieciństwa. Zielone pomarańcze PRL-u to opowieść o relacjach międzyludzkich tamtych czasów, relacjach niezbędnych do tego, by sobie poradzić w ówczesnej rzeczywistości, relacjach spontanicznych, bo zrodzonych na przykład podczas stania w kolejkach. Gabriela Keller-Janus, reżyserka i choreografka spektaklu, odnalazła w socjalistycznej szarzyźnie również elementy radosne i kolorowe, takie, które wówczas były odskocznią i antidotum na warunki społeczno-polityczne. W spektaklu jest dużo piosenek śpiewanych na żywo przez Aleksandrę Cebulę. To największe hity lat 70. i 80., które wówczas śpiewała cała Polska, a które są również komentarzem do ówczesnej rzeczywistości.
Dzień, wspomnienie lata, dzień, słoneczne ćmy, aha, nagle w tłumie w samym środku miasta. Ty, po prostu ty. Dzień, godzina, zwierzę, zwierzę, dzień, przy twarzy twarz, aha, szuka pamięć poplątanych ścieżek, lecz czy znajdzie nas?
W spektaklu zatańczyli głównie członkowie grupa Enza 40+, choć byli i wśród nich tacy, którzy z racji wieku nie mogą pamiętać sytuacji, które przedstawili na scenie. Dla części tancerzy był to sceniczny debiut, całkiem udany.